Jesteśmy na kolejnym polu w Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej Hopke na plantacji cebuli 9 czerwca 2015 roku z Jarkiem Swatowskim, kierownikiem produkcji w tym gospodarstwie. Na tym polu został zastosowany mieszanina dwóch herbicydów 2 dni temu, herbicydów selektywnych, Galiganu i Lontrelu w ilościach 100 ml Galiganu, 150 ml Lontrelu.
I Lontrel. Lontrel.
Bardzo dobre działanie na większość chwastów. Widać, że po dwudniowym działaniu tego preparatu właśnie w tych temperaturach, które w zasadzie ostatnio były dosyć wysokie przez te 2 dni, jest już bardzo szybkie działanie selekcjonujące te wiele chwastów na tej plantacji.
Bardzo wysokie.
Jarku, powiedz mi, z firmy Syngenta, jaką w produkcji macie odmianę?
Stanford.
Za co go cenicie?
Zawierność w plonowaniu bardzo równa, jest cebula twarda, jakościowo jest w bardzo wysokim poziomie. Może nie plonem nie ma szału z plonem, ale jakość jest naprawdę pierwszorzędna.
Doskonała i jest możliwość składowania również w wysokich pryzmach, ponieważ ta twardość jest znacząca i doskonała łuska na to ekstremalnie długie przechowanie. Zgadzasz się?
Tak.
Oczywiście Stanford jest odmianą uprawianą już u Was od lat i jego prawdopodobnie nie podajecie na rynek w tych ekstremalnych warunkach już po długim przechowywaniu. Natomiast co z nowości zawartych w naszej ofercie produkujecie jeszcze?
Medalion i Progression.
No, są to bardzo dobre, nowe dwie odmiany, również do bardzo długiego przechowywania i te dwie odmiany oczywiście zdecydowanie mają wyższe plony, wyższe możliwości, wyższy potencjał i myślę, że ten rok również potwierdzi tą informację. Jarku, czy zauważyłeś jakieś istotne różnice we wschodach pomiędzy tymi odmianami właśnie Medalion, Progression, a może jedną z nich, a pozostałymi innymi odmianami uprawianymi w gospodarstwie?
Tak, rzuciło mi się bardzo w oczy i bardzo pozytywnie cechuje odmianę Progression, bardzo wyrównane wschody.
To jest bardzo istotna cecha, zwłaszcza że te wschody oczywiście są poddane presji dziwnych czynników właśnie pogodowych, glebowych, które z roku na rok się niestety bywają powtarzalne, a więc są coraz bardziej trudne. I to jest bardzo pozytywna cecha, ponieważ pozwala w przyszłości oczywiście na takie sprawną ocenę stanu plantacji i sprawne decyzje, jeśli chodzi o zastosowanie środków nie tylko herbicydowych, ale oczywiście one są najważniejsze, ale również innych środków, ponieważ wyrównana cebula rosnąca w sposób wyrównany daje właśnie takie możliwości trafionych, bardzo dobrych decyzji.
Tak.